Siema, dzisiaj kolejny odcinek Bezkresna pustynia. My z Ryszardem na wilka. Wszyscy mają po 10 tysięcy. Można by go zraszować, ale zagrajmy sobie. Są chyba lwy na tej mapie, o ile dobrze pamiętam. Tak, są.
Potrzeba drewna.
Potrzeba drewna. Jakichś arabskich łuczników do obrony.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Zwiększmy tempo.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
نحن في خدمتك.
Możesz na nas liczyć. Bułka z masłem.
Zabijcie te lwy. Ściśniemy wilka pikinierami i włócznikami.
Potrzeba drewna.
Market postawiłem, nie postawiłem shopa.
Brak miejsca w składzie zapasów.
Sprzedajmy co niepotrzebne. W sumie tyle. Jakieś piekarnie by się przydały. Drewno. A chatki z wala jeszcze możemy postawić. Hop, hop, hop.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Kamienia nie sprzedajemy. Kamień się może Rysiowi przydać. A, już zrobili piki zbrojownię. Jakiś browar by się przydał. Jakieś karczmy. No i machiny tortur.
Jakieś lochy.
Twoja popularność spada. Ludzie cię kochają, mój panie. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Dodatkowe racje.
Nasz skarb pustoszeje.
Podatki ustawmy.
Ludzie cię kochają, mój panie.
No i teraz jest dobra.
Twoja popularność rośnie.
Dokupmy drewna.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Przerzućmy tych na piki. W dwóch, albo nie, niech czterech robi piki.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Jeszcze płatnerza trzeba dostawić.
Ludzie drżą na sam dźwięk twojego imienia, ser.
Jeszcze ze dwie.
Doprawdy, wasza wysokość, jesteś najokrutniejszym tyranem.
No i teraz gospodarka powinna działać jak trzeba. Jak tam u Ryszarda. O, skończył mu się hajs. Wilku tutaj się rozwinął się. Ale jeszcze. Chyba duży zamek chce sobie zbudować, ale my mu na to nie pozwolimy.
Możesz na nas liczyć.
Dobra, zwiększmy tempo gry.
Możesz na nas liczyć.
Z jeszcze jednego płatnerza. Dokupmy żelaza.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dokąd idziemy?
Łuczników dajmy Ryszardowi.
Jak?
Wiadomość od lwiego serca.
Nam są niepotrzebne.
Zaczyna nam brakować następujących towarów. Czy możesz je dostarczyć?
Czego tam potrzebujesz, Ryszardzie? O, mówiłem, że kamień będzie potrzebny. Masz więcej.
Wiadomość od lwiego serca.
Twoja karawana z zaopatrzeniem przybyła. Dziękuję ci, mój lordzie.
Proszę, mój lordzie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Dokupmy pszenicy.
Możesz na nas liczyć.
Ilu jest?
Zawsze gotowy.
123.
Nie ma sprawy.
Niszczcie tutaj wszystko. To będziecie mieli przed nosem.
Tak, sir.
Jesteśmy atakowani.
Biegający włócznicy to potężna broń. Nie no, żartuję. To papierowa jednostka, ale w tym
Wiadomość od lwiego serca.
Zaczyna nam brakować następujących towarów. Czy możesz je dostarczyć?
nieoficjalnym patchu oni mogą biegać i są bardziej odporni na strzały.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Także
Tak, sir.
nie jest tak najgorzej. Także no są w miarę, nie są taką złą jednostką, taką mało przydatną
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
jak to było w normalnej twierdzy.
O, to nie będzie takie proste. Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Dobra, i teraz zrobimy wjazd pikinierami i będzie po wilku.
Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Zawsze gotowy.
Chmielu.
Tak, sir. Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dokąd tym razem?
Wiadomość od wilka.
Jesteś słaby i niegodny zaszczytu dowodzenia armią.
Sam jesteś słaby gościu.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. To pestka. Tak, sir. Możesz na nas liczyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Jeszcze ze dwie piekarnie można dostawić.
Tak, sir.
Potrzeba nam broni, sir.
Możesz na nas liczyć.
Wiadomość od wilka.
Bądź przeklęty, chłopcze. Zbliża się godzina mojej pomsty.
Dobra, i wilk leży.
Możesz na nas liczyć.
Zaraz będzie trupem.
Wiadomość od wilka.
Przyznaję, walczysz lepiej niż twój ojciec.
Zabiłeś mi ojca? To za to zginiesz.
Wiadomość od wilka.
No. I wilk leży.
Pokorzę się przed tobą. Zrobimy z nich miazgę.
Jeszcze grób zniszczony.
Wiadomość od lwiego serca.
Dobra, mission complete.